Czyli chciałem
Działań różnych grup w tym samym czasie, koordynowania zadań i tak dalej.
Są to ćwiczenia praktyczne działań współdziałania służb ratowniczych w ramach wojewódzkiego ćwiczenia Drwęca czternaście.
Technicznej, która też może być sytuacją kryzysową. I tak samo jak zespoły ratownictwa medycznego, jak strażacy też mogą udzielać pierwszej pomocy.
W Toruniu przeprowadzamy ćwiczenia praktyczne. Jest to współdziałanie służb przy zdarzeniu terrorystycznym, napad na cysternę przewożącą amoniak i drugie zdarzenie, odbicie zakładników, których terroryści wzięli w hali, balon, w hali sportowej przy ulicy Bema.
Także terroryści są obezwładnieni. Zakładnicy są już wolni, innym samochodem oczywiście przewożeni. Grupa antyterrorystyczna policji wraz z zatrzymanymi odjeżdża.
Takie wspólne ćwiczenia, bo to były ćwiczenia prowadzone z jednostkami Straży Pożarnej z Włocławka, z Bydgoszczy, z jednostką wojskową, chemiczną z Brodnicy. Ćwiczenia to dają, że po prostu po pierwsze zapoznajemy się z sytuacją praktycznie, czyli mniej nerwowo. W sytuacji takiej już typowo, e, sytuacji, która ma miejsce, działamy e, używając różnych procedur i lepiej, że te procedury są e, przeprowadzone, są przećwiczone w sytuacji takiej już teoretycznej. Potem już na miejscu zdarzenia to nam pomaga usunąć działania bardziej profesjonalnie.
Okazało się, proszę Państwa, że w samochodzie jednak znajduje się ładunek wybuchowy. Pirotechnik będzie go podejmował, żeby go w bezpieczne miejsce wziąć. I tą paczkę już podjął, tak, i teraz przeniesie w miejsce, gdzie będzie też neutralizowany ten ładunek przy pomocy armatki wodnej.
Uwaga! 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 Wysadzam!
Jak Państwo zauważyli, ładunek został rozerwany, nie eksplodował, także wszystko się dobrze skończyło.